No dobrze, klaso, zostało nam jeszcze dziesięć minut do końca lekcji, więc y, wejdę na Librusa i zaraz wam podam ocenę, jakie wstawiłem wam na półrocze.
Jej, nie mogę się doczekać, aż pan powie, że dostałam na półrocze sześć.
Howleen, wszystko dobrze? Coś się stało? Ano, bo się zastanawiam, co będę miała na półrocze. A liczyłaś swoją średnią? Nie, bo mi się nie chciało. Ojojoj, to nieładnie. A ty co, liczyłaś? Tak, liczyłam. Będę miała cztery siedemdziesiąt pięć. Będę miała stypendium. No to gratuluję. O, dziękuję.
No dobrze, już znalazłem. A więc tak, Oceana na półrocze dostała z matematyki szóstkę,
Jej, mam sześć!
Madi cztery,
Uhu!
Bani też cztery, Francis trzy, Marinette pięć,
Jest! Hm. Jest! Piątka!
Lizzie cztery,
Hmm, może być.
Strachu dwa, jest dwójka. Całe szczęście, że nie mam zagrożenia. I Howleen, o.
Y, o? Dlaczego o?
Em, powiedziałem o, ponieważ masz u mnie zagrożenie z matematyki. Grozi ci jedynka.
O nie, i co ja teraz zrobię?
Em, będziesz musiała ostatni sprawdzian poprawić, bo z tego, co ja pamiętam, to chyba dostałaś jedynkę albo dwójkę, nie jestem pewny, ale chyba jedynkę, więc najlepiej byłoby, jakbyś poprawiła ten test.
Hmm, a kiedy mogę poprawić?
Najlepiej byłoby, jakbyś ten sprawdzian poprawiła jutro, ponieważ jutro już muszę wszystkim wystawić oceny na półrocze.
E, jutro? Nie wiem, czy się nauczę.
Wow, co tutaj się stało? Jaki porządek. O, cześć Hunter. No tak, posprzątałem tutaj w pokoju, bo stwierdziłem, że lepiej będzie jak posprzątam teraz niż po lekcjach. Hmm, no to miło z twojej strony. No tak, wiem, trochę głupio wyszło, pokazałem się z tej złej strony, ale stwierdziłem, że muszę to naprawić, no i dlatego wolałem posprzątać ten pokój teraz. No i mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zły i będzie nam się spoko mieszkało w tym pokoju. Nie jestem na ciebie zły, wszystko jest okej. Jeżeli będzie y, taki porządek jak teraz, no to wszystko <laughs> będzie okej. O, to fajnie. No dobra, no to ja będę się już zbierać, bo za chwilę będę miał kolejną lekcję. A i obiecuję, że już więcej to się nie powtórzy, będzie zawsze tutaj porządek. <laughs> A to spoko, w sumie to ja też już powinienem się powoli zbierać na lekcję, bo ja dzisiaj zaczynam o dziewiątej, a za chwilę będzie dziewiąta, więc no muszę się zbierać już. No to chodź, idziemy. Ej, poczekaj, a jeszcze torbę muszę wziąć. Okej, teraz możemy iść.
Jak ja to ja mam zrobić? Ja tego nie poprawię jutro.
Howleen, dasz radę.
Wam to łatwo powiedzieć. Wy macie czwórki, piątki i szóstki. No bo wiesz, no my, my się uczymy. Sugerujesz, że ja się nie uczę? Nie, mi chodziło o to, że ty się aż tak bardzo nie przykładasz do nauki. No okej, przyznaję się. Ja tak dużo to się nie uczę.
Jak chcesz, Howleen, to mogę ci pomóc.
Naprawdę? O, dziękuję ci, Oceana. Wszyscy ci pomożemy. Jej, Howleen się czegoś nauczy. Co? Hej, Draculora. No i co, zdążyłaś na lekcję?
Em, tak, zdążyłam.
A Brian?
Em, chyba też zdążyła.
Może pójdziemy teraz na stołówkę?
Em, no to może za dziesięć minut.
Um, okej.
Draculaura, czy ty mnie śledzisz?
Em, nie.
Aby na pewno?
Tak, em, mm, chyba teraz będę miała lekcję. Dobrze, Howleen, tylko pamiętaj, po zamianie dzielenia na mnożenie sprawdź, czy ułamki można skrócić.
A, okej. A dzielenie przez liczbę można zastąpić mnożeniem przez odwrotność tej liczby. A dwa dodać dwa to cztery. Eee, dzięki, Madi. Oj, Howleen, co byś zrobiła beze mnie?
Ej, Duchess, patrz, co ja dostałam na święta od mojej mamusi. Fajny ciuszek, co nie?
Em, no fajna.
Jak znajdziemy Tami, to ja jej powiem, żeby ona y, tą tylną część mojej spódnicy, co ja mam tą dłuższą, żeby ona mnie niosła tak jak na przykład, nie wiem, na ślubach, kiedy kobiety mają takie długie suknie i na przykład ktoś za nimi y, trzyma im y, właśnie tą do, tylną suknię, żeby... No, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak, wiem. A po drugie, Tami się przed nami chyba ukrywa.
Wiem, właśnie zauważyłam, bo wczoraj po lekcjach się w ogóle nie pokazała. Jeżeli jeszcze raz tak dzisiaj zrobi, no to idziemy jutro od razu do Kleo. I wszystko jej mówimy od razu. Od A do Z.
O, witamy.
No nareszcie, co tak długo?
Em, mm, no wiesz, miałam kawę. Nie pamiętasz?
A, no tak, zapomniałam. No i jak, fajnie było?
Tak, super było.
No dobra, mam dla ciebie fajne zadanie. Y, Musisz podnieść moją tylną, dłuższą spódniczkę i przejdziemy się tak po całym korytarzu, po całej szkole.
Okej. O, fajna zabawa.
Tak? A ja znam lepszą zabawę.
E, dzień dobry, pani Klaudio. E, a jaką zabawę pani wymyśliła?
Ta moja zabawa nazywa się Ten, kto ma dobre sumienie, nie pójdzie na dywanik do pani dyrektor.
Em,
No bardzo mi przykro, Żanetka i Duchess. Wy niestety przegrałyście, więc zapraszam.
em, czekaj, czekaj, to był podstęp. Tami, poskarżyłaś się? O, nieładnie.
No i?
No i to, że jak wyjdę z pokoju pani dyrektor, to ja wszystko powiem Kleo i Deuce'owi.
Nie, bo... bo ja im sama o tym powiem. Miau, dobrze mówisz, Tami.
No dobrze, no to zrobimy tak. Dam ci dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli w ciągu tych dwudziestu czterech godzin nie powiesz Deuce'owi i Kleo, no to wtedy ja to osobiście zrobię.
Dobrze, dziewczyny, starczy już, idziemy.
Brawo, Tami, postawiłaś się.
Miau, tak, ale będzie ciężko.
Eee. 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 O, cześć Mo. Ja idę teraz do kafetrumny, bo umówiłem się z jedną osobą. Eee. Eee. Nie, z Kleo, z kimś innym się umówiłem. Za około dwie godziny przyjdę, więc później ci powiem. Eee. Eee. No dobra, okej, ja już muszę iść. To cześć, trzymaj się.